Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Michał Kołtyś, Warszawski Inwestor. Jedno z najczęściej zadawanych mi pytań ostatnio to pytanie o to, jak zostać pośrednikiem nieruchomości, czy potrzebne jest doświadczenie i ile można w tym zawodzie zarobić. Osoby, które wybierają ten zawód, wybierają go przede wszystkim dlatego, że są w nim bardzo dobre pieniądze, że mogą się rozwijać, chcą osiągać sukces, chcą być niezależne, no i to, co jest bardzo ważne, to dobra zabawa. Ponieważ prowadzę z sukcesem od 8 lat Biuro Pośrednictwa Nieruchomości Inwestorius, to to, co my oferujemy kandydatom na stanowisko pośrednika, to najlepszy program szkoleniowy od zera. Nie musisz mieć żadnego doświadczenia, nie musisz wcześniej mieć doświadczenia w pracy czy w pracy pośrednika. Możesz mieć skończone 18 lat, przyjść do nas i rozpocząć swoją karierę. Druga rzecz, którą niedawno zmieniliśmy, z której jestem bardzo dumny. Najwyższy na rynku w Polsce podział wynagrodzenia między pośrednikiem a biurem. Możesz dojść do poziomu 90% wynagrodzenia, które zatrzymujesz dla siebie od klienta. A zaczynasz od poziomu 50%, czyli już za pierwszą transakcję uzyskasz 50% wynagrodzenia i będzie ono cały czas rosło aż do poziomu 90%. Kolejny punkt, brak kosztów startu. Nie ponosisz kosztów dopłacania do biura, reklam, fotografa, osoby, operatora kamery, która robi spacer 3D, architekta, prawnika. To wszystko od pierwszego dnia dostajesz ode mnie w pakiecie, w prezencie, jako moja inwestycja. Nie ma kosztów startu. Kolejny punkt to szeroki zespół wsparcia sprzedaży. Każda transakcja nie jest wynikiem pracy pojedynczego pośrednika. To właściwie na dzisiejszym rynku nie jest możliwe. Praca jako wolny strzelec. Ta praca, ten sukces jest wynikiem pracy całego zespołu. Od osób zajmujących się i wspierających Cię marketingowo, od zespołu wsparcia prawnego, poprzez zespół wsparcia architektonicznego, designu, architektury, coś, co jest bardzo ważne przy podejmowaniu decyzji przez klienta. A także cały zespół tworzący, współtworzący z Tobą ofertę, czyli fotograf, operator kamery i wszystkie te elementy muszą kliknąć razem po to, żebyś jak najszybciej zamykał transakcję. Kolejny punkt to możesz studiować i pracować w tym samym czasie. Bardzo często zadajecie mi to pytanie, czy mogę połączyć studia z pracą u Ciebie, z pracą pośrednika nieruchomości. Tak, to wszystko będzie zależało oczywiście od Twojej organizacji czasu pracy. Nie wiem, czy łączyłbym medycynę z pracą pośrednictwa nieruchomości, ale Jest wiele takich kierunków studiów, gdzie te zajęcia obowiązkowe są kilka razy w tygodniu, po kilka godzin i przez te 8 lat obserwowałem wiele osób, które z sukcesem łączyły te dwa zajęcia. Kolejny element to ekskluzywne imprezy i tu nie mogę więcej powiedzieć. Po prostu jest dobrze. Wychodzimy z założenia work hard, play harder, czyli pracuj ciężko, baw się jeszcze lepiej. To, co już wcześniej wspomniałem, bez doświadczenia, to jest bardzo ważne. Większość biur wymaga doświadczenia w pracy pośrednika i pewnie byłoby idealnie, jakbyś przyszedł tutaj, przyprowadził 65 klientów, z których od razu byłoby 7 transakcji w pierwszym miesiącu. To się praktycznie nie zdarza. W związku z tym dajemy możliwości przyuczenia się, nauczenia się tego zawodu i dalszego rozwoju do poziomu eksperta od samego początku. I co jest bardzo ważne, te szkolenia też są dla Ciebie bezpłatne. Jest to inwestycja moja, mojej firmy w Ciebie. I ósmy punkt, ostatni. Bezpośredni dostęp do mnie. Większość szkoleń w firmie prowadzę osobiście, więc masz możliwość uczenia się od najlepszych, od osób, które sprawdziły w życiu, a nie w teorii to, o czym rozmawiają. Zapraszam, być może spotkamy się już na kolejnym szkoleniu, a tak jak wiele osób, które po latach wspominają swoje początki, praca pośrednika nieruchomości zmieniła ich życie. Nie tylko zaczęli świetnie zarabiać, nie tylko zaczęli kontrolować swój czas, ale także zaczęli inwestować w nieruchomości, kupili własne mieszkania. Mam pośrednika, który kupił za 800 tysięcy złotych, zarobione tutaj ze mną, za gotówkę swoje mieszkanie, w którym teraz mieszka. Dziękuję serdecznie.